Langer. Idziemy dalej. 116, nie mam jeszcze nikogo. 116.
Willkommen aus Wola Chorzowska.
Też witamy. Dawno ci nie było chyba na obozie z seniorami, nie?
Tak. To nawet nie liczę, ale już dużo czasu minęło.
A powiedz, o czym będziesz opowiadał na warsztatach.
To jest ściśle tajna tajemnica. Tajna tajemnica, nie czy to nie powiedzenie.
Masło maślane, to czyli dowiemy się dopiero za 2 godziny.
O 15.
Nie nagrywaj tego ryja!
A co, zimno? Co, nie, pogoda ci nie podoba się?
Wiatr wieje. Trzymaj się, cześć.
Co kręcisz, co kręcisz, co kręcisz, kurde, taką pogodę kręcisz.
Doba.
Deszczowa tutaj, tak?
Tak.
Amazonia, co to jest?
Witam serdecznie, dzień dobry.
Witamy fizjo.
Siema.
A, no tak, tak.
105.
5.
W którą stronę chcesz? Obojętnie. To ja tam. Jak ty obojętnie, to ja tam. Kamil!
Słucham?
Piłkarzy nagrywają, a nie trenerów.
Ale ci trenerzy też kiedyś byli piłkarzami.
Byli.
I to całkiem niezłymi.
Tak więc wiesz, my już byliśmy w telewizji, teraz kręcimy.
Ale wtedy chyba takiej telewizji nie było.
Oj, zdziwiłbyś się.
Amerykańskiej tak.
Zdziwiłbyś się.
Kontrola pokojowa, jakie rozgrywki są przewidziane? Jest PlayStation?
Będzie PlayStation.
Jest PlayStation.
A którą macie?
Piąteczkę.
O kurde, można się załapać?
No, zrobimy jakiś turniej.
Fortnite'a, tak? Znaczy FIFA, tak?
<laughs> Nie no, Fortnite'a może nie wiem.
Fortnite'a nie.
Jakimi drużynami gracie?
Nie, jakiś turniej na pewno rozkręcimy, zobaczymy.
Liverpool.
Ban na PSG na pewno.
Nie, United.
United też.
Ty musisz Inter Miami, nie?
Brat będzie grał Hojlundem 80 overalla.
Ej, kurczę, Jak już Real zająłeś, to trochę nie mam co wiesz.
Ja Argentyną gram, że Messi.
A, no to mogę oddać i będę człowiekiem.
Legia jeszcze zostaje.
Wisłoka. Dobra, czekaj.
Barceloną byś zagrał.
Nie przesadzajmy.
Nie, no przepraszam, to był głupi żart.
Nie przesadzajmy. Manchester City. Zagrajmy sobie Pepa Guardiolą.
Tryhard.
Przytryhardujemy Haalandem.
No to się widzimy do potem.
Widzimy się.
Zanim przejdziemy do samego planu, do samego warsztatu, to rzeczy ważne. A rzeczą ważną jest fakt, że dzisiaj urodziny ma jeden z waszych kolegów. Gery. Słuchajcie, wiemy, że macie przygotowany pewien upominek, ale zanim od was, to mamy tutaj dla Gerego malinę w czapie.
Malina w czapie.
A co z tym się robi?
Proszę bardzo.
Mam tak trzymać, aż zgaśnie, czy co? Tak? No dobra, to poczekamy.
To maliną możesz.
Czekaj, bo coś tu dymi. Chyba piąty raz oko z urodziny w Stali, pierwszy raz torta dostałem, także coś się święci, kurwa. Nie wiem jak. Dziękuję bardzo. No niestety. Ale to dla Racinki, spokojnie.
My jak tu wszyscy stoimy i siedzimy, też wszyscy jesteśmy ludźmi. Mimo tego, że każdy z was pełni też inną rolę. Piłkarza przede wszystkim, trenera, część z was już ojca, męża, narzeczonego, partnera, ale przede wszystkim wszyscy jesteśmy ludźmi. I dzisiaj na to też chcieliśmy zwrócić uwagę. To tak jest skonstruowany dzisiejszy warsztat. A warsztat ma to do siebie, że za chwilę przestaniecie siedzieć i słuchać nas, tylko będziecie słuchać siebie nawzajem. Podzielimy sobie te rozmowy, bo jest nas sporo, a chcemy, żeby każdy z każdym pogadał. Dlatego spójrzcie na mnie, bo teraz będzie bardzo ważna organizacyjna rzecz, żeby nam to zahulało i poszło.
No, mi ten sposób treningu bardzo się spodobał, bo mieliśmy okazję się zintegrować nie tylko ci, co już byli w zespole, ale również z młodszymi zawodnikami, którzy teraz wchodzą, tak jak ja wchodziłem pół roku temu, to też nie mieliśmy takiej okazji, a dzisiaj fajnie, bo każdy mógł się poznać bliżej, bliżej z każdej z innej strony, jak tam w rodzinie, czy ktoś ma jakieś dzieciaczka, czy coś.
Niektóre zespoły w najwyższych ligach, czy w najwyższym stopniu, w najwyższym momencie rozgrywek pucharowych i tak dalej, w swojej strategii na mecz w dużym stopniu zawierały na przykład rzut z autu.
Panowie, teraz czas organizacyjnie. Osoby, które są na matach, bądź na podwójnych puzzlach. Ćwiczymy sobie ciągiem. Jak zrobicie, to się zamieniacie. Stawiam stronę, świetna klika, Wyjeżdża.
Jesteśmy w sztabie zadowoleni z tego, co udało się zrobić, z tego, co udało się osiągnąć. Mimo małych takich przeszkód spowodowanych aurą, która nas spotkała i dostępnością w całości boiska, ale nasz sztab, trenerzy pracujący razem tutaj wspólnie w grupie, na tyle jesteśmy elastyczni, że pewne założenia, które nie mogliśmy w danym dniu zrealizować czysto piłkarsko na boisku, mówię tu o grach, no, zrobiliśmy to w innej formie i te wyniki na GPS-ach praktycznie były w punkt.
Idziemy w odwiedziny.
Nie tym razem!
Też bramka.
A czy to jest najlepszy ten?
Ja. Ogólnie to ja.
Jak się nie liczę ja, to Kondi.
Jak Kondi się nie liczy, to?
To Radzio.
To Radzio.
Radzio! To są tylko...
Patrz Radzio, ty sobie pozwalasz?
Oni sobie gadają. Nie, ja mówię całkowicie poważnie. Radzio jest trzeci.
Jak z Radziem byś wygrał, to byś się w sumie nie zdziwił.
Coś czeka?
Ostatnio co zagraliśmy gierkę, to siódemkę dostał, nie, i wyszedł, powiedział, że mu się nie chce. I powiedział, że stara go woła.
Mecz skończony, mecz skończony.
Zamknij oko, jakieś psy szczekają.
Rozpędź się!
A u kogo jesteśmy w ogóle? W pokoju?
U mnie i Racina.
Łysia.
Daj Messi całe boisko, Ankara. A to jest Martinez.
Trudno.
Kurde.
Nie! Odbierz i strać.
Dobra.
Dobra, proszę. Miejsce gracza.
Połączenie spa.
Czekoladki się napij.
A czemu ja nie mam Viniciusa? Ej, serio go nie ma, patrz.
A, bo chyba zmieniałem składy, w sensie...
Nie.
Ej, chyba w Stali Mielec jest, serio. <laughs> Serio.
To dawaj reprezentacjami, bo...
Z Holandią.
Ale bym zagrał czymś takim innowacyjnym.
Messi. Messi versus Ronaldo.
Cristiano!
Czekaj, składzik.
Cristiano. Leao.
Wcinaj się.
Przestrzeń.
Wcinaj się jak na treningu!
Dobra wrzutka, ty.
Do bramkarza, grajmy od tyłu. Między strefy.
Nie, ten pressing to jest pogromany.
Ależ on robi sztuczki.
Daj jakąś pizzę.
Zmiana strony. Może wpadnie! Ajajaj. Nie zdąży, nie zdąży.
Ej, dobry, dobry, dobry.
Kurczę, nie, no to jest kryminał, młodzi zawodnicy. Brak koncentracji. Ależ on ma balans!
Żeby większy
Tak jest.
Ustawienie bramkarza to jest kryminał.
1-0. Ale widzisz po ziemi.
Ale gdzie on stoi?
Ale patrz co robi,
Patrz, patrz.
Stoi?
Patrz co robi mój stoper. Co? To są jaja, no! Jak bramkarz może się tak ustawić? Ja nie mogę nim kontrolować. Nie, nie, nie.
To się z treningu bierze.
Widać, że nie przerabiałem tego na treningach.
Na treningach zrobiliśmy analizę w przerwę.
Dobra. Ależ go wkręci w ziemię.
Ale ja muszę ci dać wygrać, bo Ronaldo grasz, nie?
Nie, nie musi dać, ja cię pyknę. Ależ przejęcie tego zawodnika!
No Portugalczycy, to może przynieść owoce.
Dobra, dobra.
Nic z tego, bo pewną oddala teraz zagrożenie.
Nie no.
Przypomniała taka sytuacja też w Śląsku. Mieliśmy też właśnie z trenerką mentalną zajęcia. Całą drużyną wyszliśmy na boisko. No i właśnie też coś chciała wprowadzić w takiej jakby formie właśnie gry blind football w parach. Że jeden z nas miał opaskę i nic nie widział, a drugi go trzymał za rękę i jakby musiał mu komunikować, tak? Tu w prawo, tu w lewo, tu piłka, tu ten. No i nas tak wbiła w takie boisko, wiesz, szesnastka, no tak jakby 2 razy szesnastka, no i tam wrzuciła, nie wiem, nas było dużo. No i <laughs> wszystko fajnie, tylko skończyło się, że jeden chłopak jedynkę złamał, nie? Jedynkę złamał i wiesz. No i tak się skończy ten trening mentalny, że już się...
Jak Grzesiu, praca z drużyną?
Dobrze, Fajnie.
Fajnie.
Dobrze,
Dobrze. Dobra, ciężka praca, tak? Wykonywana przez nas.
Fajnie. A wiesz, Krzycha zrobimy dobrze, żeby bo dzisiaj dobrą pracę Krzychu zrobił. Naprawdę, tak biega ładnie. A Krzychu, ty lubisz, jak się obciążysz trochę? Nie? Twoje ciało lubi takie siłowe rzeczy, nie? Lubi. No, wtedy tak.
No tak zacząłem zauważać, wiesz, parę lat temu, że to tak Daje efekt taki.
Daje efekt, nie? Bo to widać po tobie, widać, no.
Kontuzji mniej masz.
No.
Drobny taki.
Tak. Odpłukać. Dobrze na razie mamy. Nie, w tamtym roku dużo więcej było.
Już nie pamiętam, jak było wtedy.
W tym roku?
Dawno temu.
Kurwa, nic nie było.
Na początku sezonu.
No. Dobrze jest, Krzychu.
No.
Trzymaj mi się tak.
Musisz nagrać, musimy zawody zrobić, to jest najlepszy pinga, wiesz?
Dobrze.
To jest najlepszy w drużynie. Bo...
Ej, Wachu, bo ja powiedziałem na wywiadzie, że Buko jest najlepszy, ale chyba to zmienię.
Czekaj, czekaj, to jest kamera?
Dobra, dzięki panowie.
On i ja. Buko.
Buko nie.
Ale ty teraz przekleństwo.
Kogo obstawiasz, że byłby najlepszy? Poza tobą oczywiście.
Poza mną? Nie wiem, nie widziałem. Widziałem na razie Kondiego, że dobrze gra. O, Kondi gra teraz, patrz akurat, możesz nagrać jak najbardziej. Raci tutaj, wiesz, chodzi i powtarzał, że jest najlepszy, po czym pierwszy mecz, który widziałem, przegrał.
No, jeszcze możesz się Z kim?
Z Wachem.
W jaki sposób? Ośmieszający, prawda?
Jeszcze był zakład 200 pompek i nie zrobił.
Jednak Zmieniam zdanie, ja z Wachem jesteśmy najlepsi, Buko nie umie grać.
Nie umie grać, jakby to już nie jest dla nas przeciwnik był, to prawda wczoraj.
Każdy mecz dostał na dziurę, więc sorry.
tak, Tak. Jakby można by powiedzieć, że królowie podziemia, króli podziemia jest dwóch.
My.
Ej, Racin, masz.
Czyja ta gruszka?
5-0, 5-0 dla mnie.
Czyja ta gruszka?
Jaka gruszka?
Tomek, grałeś to już kiedyś, nie?
Tak, ale większymi paletkami, wiesz? I żółtą piłeczką. I żółta piłeczka była. I większa.
No tak, to dużą byś znalazł.
No właśnie.
A tutaj?
Nie, gdzieś. Dobra, ostatnie dwie piłki mam.
Ale dwunastki pierwszy i FIFA drugi. I trzeci to no solówka powiedzieć.
1-0 i ostatnia. Czyli albo remis, albo wygrywa. Dobra, remis.
A już piłka w gacie. Na razie dobrze, bo jeszcze punktu nie straciłeś.
Aj, ale to go zaskoczyło, nie?
Dobra walkę robimy.
Wyłącz kamerę. No wyłącz kamerę. Ja bo tak się sprawdzam, więc? Ciągnie.
Kiera dobra sprawdza to.
Jak zdobędę punkt, to wygrałem, nie?
Dobra.
Ej, można powiedzieć, że jesteś równie dobry w FIFA, co w ping-ponga, nie?
Ja ze wszystkimi grałem. Teraz sobie jesteście młodzi kaczacie, a tak to kiedyś byłem, ja stałem i tylko wchodzili się zmieniali.
Nieprawda.
Jak nieprawda?
Szeliga tak stał i wszyscy się zmieniali.
Wymagajcie od siebie. Wtedy inni od was nie wymagają.
Wiktor z Jarosławia.
Jagiełły.
Znany filozof.
Jagiełły.
Jagiełły. Wiktor z Jagiełły.
Jaki kraj, tacy filozofowie, nie?
Tak.
Niebieski, Wara na prawej obronie, Buko na szóstce, Kłosiu na skrzydle. Tutaj Seba, Pasiu.
First start, first start. Ahora. Trzeba z bramki wybić, a nie wbić do bramki.
Szybciej, szybciej.
O! Mamy to?
Oczywiście.
To niedobrze.
O!
Pod murem! Ale to był dobry strzał, kurwa, no nic nie zrobił.
Kości, jakbyś się chciał zapytać, to tak, mamy to. Mamy.
Tak? To dobrze.
O! Gerard!
Brawo, Gery. Ale znowu w środek.
Koronielny.
Nie, no kurde, drugi słupek.
Zaliczył chyba ten słupek.
Nie no.
Patrz, gość wali w środek.
Ja pierdolę, on chyba tylko moje broni, bo ogólnie tak to stoi.
No ale patrz, w środek strzeliłeś znowu.
Jamo!
Ej! Brawo, góra!
Dobry ma ten środek, mocy ma.
Kamil, już światło było! Czy nie?
Było, było. A poprzeczka chyba bardziej.
A poprzeczki od twojego kasku wypadły.
Dawaj.
O kurde, nieprzyjemna.
Pluję, pluję.
Odsuń się stąd.
Nie.
Za dużo trenerów.
Okej,
Babo, celowałeś tą dziurę tam u góry?
Nie!
No, ale nie. Ale stała chyba, co?
Stała.
To co, nie może stać?
Chyba nie może.
No, a co Barak z wolnego strzelił?
No ale może stać.
Podpis. Dobra.
Dobra. <laughs> Ostatnie dwie. Idę po zwycięstwo, Bukowski, idę po ciebie.
Daj z pierwszej wachu, to jest szansa.
Daj z pierwszej.
Zestrał się.
Ale się nie da w tym grać w piłkę, no! I taka jest prawda, to nie chodzi w ogóle o umiejętność.
Ale oni se w korkach grają.
No tak, kurwa, zrób zbliżenie, bo to...
Zrób zbliżenie.
W czym ja gram? Ile to waży?
W czym my gramy?
Podeszwę, zobacz, ile to waży, to. Ale zdrowie fizyczne lepsze jest ich niż ich, ale oni se strzelają na treningach.
Ale ten potem nie może biegać,
Ale później nie może biegać jeden z drugim, trzecim.
Nie, Trzy.
ten ma 15 lat. Biodra mu wysiadają.
Dobra. Dobra. Dobra.
Elegancko, buko.
Widziałeś to?
1 na 3 są.
Jest, elegancko, jest. War, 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 war.
Ewidentnie stykowa.
Nie, bo ja myślałem, że na linii mamy zatrzymać. Ja myślałem, że na linii ma stanąć.
Jest, dobrze, no.
Dwa
Elegancko.
Dzięki za sobie. Oczywiście, że tak.
Nie, to się z nami nie zadaje.
Jak piłka jest na linii, to jest gol czy nie?
Ej, tu ci przynajmniej buty nie będą przeszkadzać.
No właśnie i dlatego w okresie zimowym będę stawał się bramkarzem, a w okresie letnim kim?
Ja zmieniam
No piłkarzem to nie, ale zawodnikiem z pola.
On teraz tak mówi, na co dzień jest poczuty strasznie.
Poczuty?
Powiedziałeś?
Bo nic nie widzę, co chłopie.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Niewidomego będziesz bił.
Ej, dobra, Adrian Bukowski, strzelasz mi w trzy karne. Nie, wolne. I zobaczymy.
Jesteś?
Ale czekajcie.
Krystiano Wachowiak. Skiełzła, ale padła.
Czekaj, To się nie liczy.
Ależ on ma uderzenie! Ależ on ma uderzenie!
Powtórkę daj, to się nie liczyło.
Ready?
Wyszedł za linię!
Na piąty mecz wychodzisz?
Dobra, chodźcie jeszcze wy. Chodźcie.
Na pewno, bo
Czekaj, muszę sobie zobaczyć, gdzie jest ta piłka. Gdzie ty stoisz? Weź go ustaw.
Stoję na środku.
Przypilnujemy go, przypilnujemy.
Muszę rozbieg brać?
No tak,
Dawaj trzy kroki weź.
Kroczek, no jest git.
Już?
Tak. Dawaj, ładuj!
Trafiłem czy co? Wiedziałem, ty warcza. Myślałem, że nie trafiłem, a stałem na wprost.
Ej, sorry.
No słyszę!
Dobra, dobra, na serio. I tak ja wiem, gdzie, jak go znam, ja wiem, gdzieś będzie strzelał. Ja go znam jak środek, wiedziałem, po łatwiźnie.
Gdzie ty stoisz? Zaraz waruję moim zdaniem.
Dobra, nic nie widzę, serio. Czekajcie jeszcze raz.
Prawo, prawo.
Prawo.
Prawo, no.
Już?
Tak.
Oj, oj, oj! Cristiano!
No jeszcze raz.
No jeszcze raz. Przypominam, że mam takie buty, jakie mam, nie?
Prawo, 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 stary.
Chłopie.
No dobra, co mam widzieć, jak nie widzę?
To jest piłka.
No. Ej, dobra, ale to jakieś dodatkowe wynagrodzenie będę wnioskował za content dostarczany.
Będziesz miał.
Dobra, jesteście gotowi?
Oj, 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 oj!
No jeszcze raz!
Nie no, to jest katastrofa, nie?
Dobra.
Zabierzcie mu buty i piłkę.
Strzelam z opaską na usta.
Posikałam się.
Weź spróbuj najpierw bez szalika trafić, okej? Masz tutaj na środek?
Dobra.
Pa co on robi? Pa co on robi, ty? On koka na włosy. Mama go uczyła, jak suszyła, co nie? Nikt ci nie zabiera, ale daj jeszcze krok do tyłu, bardziej jak masz jaja. Nikt ci nie zabrał.
Dobra, jest.
Daj dwa kroki do tyłu.
Ej, Wachu, gdzie jesteś?
Wachu chłopie poszedł już.
Wachu.
Wachu poszedł, no. Wachu.
Ale nie trafiłeś, więc...
Prawie okno.